No i się pakuję, bo jutro ostatni raz i chcę złowić wielkiego okonia. Łukasz dowalił pięćdziesiątkę na tym wyjeździe, ja na tym wyjeździe max czterdzieści dwa, ale dwa lata temu pięćdziesiątkę też, też trachnąłem. Pociesza fakt, że w tamtym roku ta pięćdziesiątka siadła w ostatnie dwadzieścia minut wyjazdu, więc kto wie, może i tym razem będzie dobrze. Zobaczymy. Tak czy siak, ja się pakuję i lecimy na wodę jutro rano, skoro świt. Jestem przygotowany, spakowany, zwarty i gotowy, więc jutro rano ogień na tłoki. Będzie się działo, mam nadzieję. Tomek!
Tak.
Czy złowisz jutro rybę wielką? W pas-, w paski?
Mam nadzieję. Nie.
W kropki? W centki?
W centki.
Czyli my jedziemy na okonie, a Tomek łowić wielkie szczupaki. Chyba że ma okonie w centki. Ostatni wschód słońca, ostatnie wypłynięcie. No i ja z Łukaszem, moim kamratem, przyjacielem, mentorem. Ruszamy teraz.
Dzień dobry. To ja. Dzień dobry.
Dzień dobry, to on, typ niepokorny. I taki jest plan. Połowić oksy na różne sposoby, na gumy, na chatterbaity. Ja też chcę złowić parę oksów na wahadłówkę i zobaczymy, co z tego będzie. Więc zapraszam was na film, mam nadzieję, z wielkimi, grubymi okoniami. Kolejny dzień i kolejny raz pogoda, pogoda pokazuje pazur, że tak powiem. Pokazało nam, że będzie od godziny trzeciej piękna aura, że nie będzie wiało, a jak widzicie na wodzie jest zupełnie co innego. Ale no cóż, Łukasz pokazał też wczoraj, że na takiej brudnej wodzie można też fajnie i skutecznie połowić, więc liczę na to, że dzisiaj też tak będzie. No i że w ciągu dnia ta pogoda, ta woda troszeczkę się obczyści, jak tylko wiatr zmaleje. No ale zobaczymy, póki co trzeba łowić, rzucać i ciśniemy. Najlepsze jest to, że u nas to ja łowię na te przynęty normalnie sandacze. A tutaj okonie.
No więc do wody z nim.
Jest, był.
O, M L też miał, więc mamy ryby. Jest dobrze.
A, okej. No to albo był to gigantyczny okoń z, okoń z zębami, ale raczej to był pike.
Co? Aha.
Kurde. Zresztą na tej fali bardzo ciężko jest to branie wyczuć.
No.
Mimo że szybki kij, szybkie wszystko, kurde, no ciężko. Jeszcze daleko rzucam z wiatrem. No rzut w rzut, ty.
Tu już jest to zielsko, widzisz?
Tak, tak, tak. Ja tutaj właśnie za nisko, za nisko zlazłem i...
A, jak łowiliśmy tam... No, jak łowiliśmy tam trochę wyżej, to tak było.
Jest. A i co jest?
Znowu ci spadł. Kopia! Weź ta, że się...
Ja nie mogę się ogarnąć.
Już.
Ja nie wiem, czy ja nie mam złamanej wędki. Ciekawostka jest taka, gdybym wykorzystał wszystkie brania, bym miał tyle ryb, co Łukasz. <laughs>
Super.
Jest. Kurczę! No spadł! Jest. Ale mała ryba, zobacz.
No, ale w końcu ci nie spadła.
A i faktycznie. Pierwsza ryba, która nie spadła emelowi. Cud. Opa. Tylko że no, jeszcze żeby rozmiar był też cud, to byłoby cudownie. Jest. O, ale piękne branie. Szczupak.
O Boż. To ten, co mi spadł, bo mi spadł bez kitu, on mi spadł niedaleko tego miejsca, gdzie ci wziął.
Miałem mówić właśnie.
I to jest oko.
Opa. Podbierakowy?
Tak.
Co chłopiec w gazie, to ja nie mam pytań, nie?
Jest.
Bardzo ładna ryba. Bardzo ładna ryba, Łukasz.
O, zobaczcie. No jak na Twitcha jedenastki klepią te ryby, to wiesz, to może trzeba tam kiedyś spróbować tak ryby.
Jest. O, ale rybsko. Stary, widziałem całe branie. Ale ryba. No stary.
No.
Cudo. Dziękuję ci za wspaniałe podebranie i szybką reakcję. On by spadł. On by spadł, mordo.
No
Chodź tu. Chodź tutaj. Mua, mua, mua.
Au!
Stary, ja widziałem tą mordę.
cztery pięć, co?
On wypłynął prosto tak na mnie i zabrał.
cztery pięć, co?
Myślę, że jest. Ale jaki garb. Zobacz, jakiego ma garba.
No, wielka, piękna ryba, żółta taka. cztery pięć.
cztery pięć.
A, piękna rzecz.
Perfekto. Na moich oczach. Ja naprawdę się bałem, że ta ryba spadnie, bo nienawidzę, jak te ryby biorą na krótkim dyszlu na moich oczach, bo mam wrażenie, że jest ciężej je wciąć i one w ogóle spadają zazwyczaj. Ale szybka reakcja tego człowieka pozwoliła... Co pozwoliła?
Podebrać tę rybę i cieszyć się nią już za chwilę.
Ja w szoku. O, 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 dziękuję bardzo za pomoc w narracji, tak było. Łowię dalej. Ale wszystko widziałem na moich oczach. Prowadzę, prowadzę, łup. Na chatterbajciku. Tak oto. O, ale mi tu sponiewierał, ty. Easy szadzik. No powiem ci. No.
Ty, pa jaka agresja. Pa co tu się dzieje, ale są dymy na wodzie, dymy na wodzie. Kolejne wypłynięcie na okonie i proszę bardzo, na chatterbaita wreszcie udało się wpiąć chatterbait, a na nim założony, jak widzicie, w dość jaskrawym kolorze, z tego względu, że przy tej pogodzie cała ta woda była mocno zanieczyszczona, brudna, więc jaskrawy kolor. Easy Shad dziewięciocentymetrowy na chatterbaicie. Ryba się skusiła, na moich oczach strzeliła, co już wam wcześniej mówiłem, coś pięknego. Zaraz wam pokażę, co to jest, no i przejdziemy do oficjalnego mierzenia, bo jest dobrze. Zobaczcie to. Oprócz tego, że jakiś weteran, to absolutnie przepiękna ryba. Z wielkim garbem, śliczne kolory. No coś pięknego. Niesamowicie. Niesamowicie mi się podoba ta ryba. Rewelacja. Dawajcie ją na miarę. Zobaczymy, co tu pokażę. W ogóle jak gabaryt tej ryby to jest sztos, nie? Przepraszam bardzo, jakim cudem ona przed chwilą miała czterdzieści pięć centymetrów, a teraz ma czterdzieści ledwo cztery. <laughs> Kumasz to? Byłeś świadkiem tamtego mierzenia. No byłeś czy nie?
Tak było.
No i co? I miała ile?
czterdzieści pięć.
A teraz ma?
czterdzieści cztery.
Nieważne, jakim cudem to się stało.
Ale moja pięćdziesiątka też miała po, przy pierwszym przyłożeniu pięćdziesiąt jeden, a po paru yy, nastu minutach w podbieraku się skurczyła.
No i to jest może pytanie dobre do was, czy mieliście też taką sytuację? No bo ja już to widzę nie pierwszy raz, że taka sytuacja ma miejsce. Nieważne. W każdym razie mega ryba, szybka fotka i wraca do wody i płyniemy na kolejną miejscówkę. No już. Płyń. Ale pięknie wygląda w tych trawskach. Jaram się. Piękna ryba. Dzięki, Łukasz. Ja się nie dziwię, że oni tutaj łowili takie ryby, nie?
No, nie wiem, czy jakieś wielkie tu łowili, ale na pewno wyjątkowo.
No kurna osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt.
No dobra, no ale łowili to większe.
Jest. Chyba oks. Nie. Raczej wątpię, że okoń. Nie wiem, nie widziałem tak szalonych okoni tutaj.
Ale początek, początek yy, brania był naprawdę taki, jak po szczytówce myślałem też, że to ok.
Nie, pajko.
No i to nie najmniejszy. Opa! Może nie jest to gigant, ale za to dość gruby, a jak na lekki zestaw do dwudziestu gramów całkiem spoko. To jest dokładnie to, co Łukasz powiedział dosłownie chwilę temu, że jak nie okoń, to znając życie, spotkamy się tutaj z pajkiem. No i tak też było na wahadełko. Szybko wypinam do wody, no i naprawdę liczę, że z tej trawy wyleci dobry okoń, bo no wszystko wskazuje na to, że tu są. Dwa światy. Lepszy? Gorszy? Gorszy? Lepszy? Nie wiem. Tomek biorą? Wojtek, jak biorą? Czyli nie biorą. Szczupak, szczupak, człowieku, i to nie głupi. Spadł, nie, jest.
To jest pięćdziesiąt osiem.
Stary, jeżeli to jest okoń, to mam...
To mi nie mów w ostatniej chwili. Przyjrzyj się.
Szczupak.
Ale ładny ty.
No.
Ty to jest osiemdziesiąt.
No jest. Jaki gruby. Pa. Nie no, to co?
Książkowo. Książkowo.
Pa, pa, pa. No ładna, zdrowa była ryba.
Była. A czym dzisiaj łowisz?
A ja, mój drogi panie, łowię bardzo zacnymi wędkami.
A opowiedz mi coś o nich.
Słuchaj, Łukaszu, a w... O, branie było. Zatem y, mam dwa zestawy przygotowane, wiesz?
Naprawdę.
Tak jest. Jeden...
Pewnie jeden lżejszy, a drugi cięższy.
No jak ty mnie dobrze znasz!
Opowiadaj.
A więc tak, jeden to jest wędka, uwaga, iks jeden.
O!
Do dziesięciu gramów, bardzo zacny kijek, yy, który, słuchaj, był tu z nami dwa lata temu. Na wrześniowym wypadzie. Wtedy łowiłem i ta wędka wyjęła pięćdziesiątkę i dlatego też znowu ostatniego dnia jest ze mną, aby wyjąć kolejną pięćdziesiątkę, ale na to potrzebujemy ostatnich dwudziestu minut wyprawy, czyli zaraz tam jedziemy. Wędeczka do dziesięciu gramów, bardzo fajny temat do łowienia, no tak trochę na grubiej okoni, na grubiej, no. Na takie przynęty sześć, siedem, osiem centymetrów jak zna-, jak znalazł, jeżeli chodzi o gumy. Jakiś tam lekki, mały twitchik jeszcze ujdzie, ale nic większego, żadne tam siedem osiem centymetrów, podejrzewam, że już będzie klękać. W każdym razie spoko kijek, bardzo fajnie trzyma rybę. To, co Łukasz, ty u siebie na filmie powiedziałeś, no to cała seria X jeden jest bardzo, bardzo fajnie wykonana. Ja jestem bardzo zadowolony i to niezależnie, czy to jest właśnie ta wędka do dziesięciu gramów, czy mocniejsza w spinie, czy w kaście do pięćdziesięciu czterech, jakie miałem na tym wyjeździe, więc jest naprawdę spoko. No i co? Z nowości to jest multik. Yy, multik. To jest kołowrotek Favorite Arena dwa tysiące S. Yy, no kurczę, łowię nią pierwszy raz dzisiaj, więc jakoś bardzo dużo nie mogę powiedzieć, tym bardziej, że to jest tylko parę godzin łowienia. Na pewno yy, no, gładka, fajna praca. Yy, do tego waga, bo ten zestaw jest naprawdę dzięki temu, yy, że ten kołowrotek jest lekki, to praktycznie nic nie waży. Waga tego kołowrotka to dosłownie sto osiemdziesiąt gramów, więc naprawdę git. No i liczę na to, że kurczę, siądzie ta pięćdziesiątka właśnie na tym zestawie. No bo no jedna ryba już dobra usiadła, ale właśnie na ten mocniejszy zestaw, którym powiem za chwilę. Więc cały ten zestawik naprawdę spoko. Łukasz, jak, jak myślisz, że dobrze powiedziałem wszystko?
Myślę, że bardzo dobrze, ale powiedziałeś póki co tylko o jednym zestawie, a mnie bardzo ciekawi, jaki jest ten drugi zestaw.
Myślę, że no. Taki jesteś, Łukasz Ciekawski, więc już opowiadam. Tylko sobie podmienię, słuchaj.
No to powiedz. No to powiedz, szybciutko.
Zobacz, Łukasz. Ten mo-
Widzę z daleka, że to chyba Skyline.
Tak jest. To jest Skyline, Skyline, nowy Skyline, dokładnie tak, który jest opisany od siedmiu do dwudziestu jeden gramów wyrzutu.
Ale nowy, nowy.
Co ciekawe, ta wędka, no to właśnie, o, mówię, wezmę ją pod takie troszkę cięższe przynęty, jakieś wahadło, właśnie może twitchik, ale no niestety ta woda nie do końca pozwala na łowienie twitchami w tym okresie, więc niestety no tutaj pod twitchami nie udało mi się jej przetestować, ale słuchajcie, wyjechała na tą wędkę ryba czterdzieści pięć centymetrów, okoń, bardzo spoko, na gumę dziewięciocentymetrową, o, zielsko, co widzieliście wcześniej, do tego jakieś przyłowy szczupaczków, naprawdę spoko. Zasadniczo ten kijek to jest tutaj, kurczę z przypadku chcę to powiedzieć, ponieważ to jest mój kij sandaczowy, więc jak tylko wrócimy z tego pięknego jeziora, Łukaszu, ja go zabieram i będę go cisnął i katował na sandaczach, więc już teraz proszę trzymaj kciuki, żeby to było dobre otwarcie, no przeze mnie spóźnione, bo znając życie to pojadę dopiero na koniec tygodnia, ale jednak z tym kijem. Więc tak, taki to oto piękny, zacny kijek. Przede wszystkim bardzo szybki i dodam, że turbo lekki, ale na temat tego kija to będę wam opowiadał jeszcze później. No i co? Łowimy! Może jeszcze na tą blachę siądzie pięćdziesiątka. Nie, wolę na gumę, na iks jeden. Płyniemy po pięćdziesiątkę?
Myślę, że to jest najwyższy czas.
Bardzo dobrze. Koniec, my friend!
You are not my friend, my friend. You are my brother, my friend.
Żegnaj, Takern! Do zobaczenia za dwa lata. Szkoda. Trochę szkoda.
No ale cóż. Dziękuję.
Nagrywaliśmy zakończenie.
Dziękuję.
Nie ma za co.
Za wszystko. Było super.
Ale on kłamie.
A, było dobrze! Dziękuję bardzo. No i niestety, serio, to już jest koniec. Ostatni raz idę po furę. I ostatni raz w tym roku pływałem na jeziorze Takern. Ja wam bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że cała ta seria filmów wam się podobała, że, że fajnie było przeżyć to razem ze mną. Dla mnie na pewno będzie to niesamowita pamiątka na długie, długie lata i będę naprawdę bardzo często do tego wracał, bo jest to coś niesamowitego. Jeżeli macie taką możliwość, to polecam wyjechać na takie ryby do Szwecji. Czy na to jezioro, czy gdzieś indziej. Naprawdę mega, mega temat, mega, mega sprawa. Polecam z całego serducha. Warto przeżyć taki wyjazd. Jezioro Takern to jest woda, gdzie jest naprawdę bardzo dużo szczupaka, dużo pięknego okonia, ale nie jest go tak łatwo złowić, jakby się mogło wydawać. Oczywiście my tu złowiliśmy dziesiątki, jak nie setki szczupaków. Do tego dużą ilość pięknych okoni, ale uwierzcie, że bywały takie momenty, że w ciągu całego dnia mieliśmy dosłownie po kilka, kilkanaście kontaktów z rybami. Wiem, jak to brzmi, ale biorąc pod uwagę, że przy idealnym warunku jest to naprawdę świetna, rewelacyjna woda, no to bywa i tak, że naprawdę ten wynik jest troszeczkę słabszy. Natomiast jeżeli chcecie taką przygodę przeżyć, chłopaki z Eventuru, dzięki którymi tutaj się znaleźliśmy, naprawdę będą w stanie Wam polecić odpowiednie miejsce do, do połowu, do Waszych oczekiwań, dopasują to idealnie, więc jak najbardziej polecam tam zajrzeć, jeżeli w ogóle planujecie taki wypad do Szwecji. Zapraszam Was na inne filmy z tej serii, jeżeli ich nie widzieliście, koniecznie zobaczcie, opadły naprawdę niesamowite ryby, piękne, grube, ogólnie rewelacja. Ja się idę pakować, no i cóż, lecimy na prom. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie tej serii. Widzimy się na kolejnych filmach. Na razie, cześć!